W najbliższą niedzielę odbędą się wybory samorządowe. Lokale wyborcze czynne będą od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Będziemy wybierać przedstawicieli do sejmiku wojewódzkiego, Rady Powiatu, Rady Miasta, gminy oraz prezydentów, burmistrzów i wójtów w poszczególnych samorządach. Oznacza to, że dostaniemy cztery różne karty do głosowania.
Oddajemy po jednym głosie na każdą z list, te, które wcześniej już wymieniałem. Mamy, dostaniemy cztery karty do głosowania. Ściśle mówiąc, dwie karty do głosowania i dwie książki. W, w przypadku miasta dostaniemy jedną kartę koloru białego. To będzie na głosowanie na radnych. Druga karta będzie koloru różowego, to będzie głosowanie na pana prezydenta. Trzecia, już to nie będzie karta, a będzie to zszyta książeczka, ale też formatu A cztery, będzie koloru niebieskiego i to będzie do powiatu. I czwarta, ale to będzie też w formie książeczki zszytej, to jest do województwa. Stawiamy tylko w miejscu kandydata, stawiamy po lewej stronie krzyżyk. I tylko jeden na każdej karcie.
W sytuacji większej liczby skreśleń na jednej karcie uznaje się ją za nieważną. W naszym mieście funkcjonować będzie dwadzieścia pięć obwodowych komisji wyborczych, w tym cztery zamknięte.
W naszym mieście mamy dwadzieścia pięć obwodów, z tego dwadzieścia jeden stałych i cztery obwody zamknięte. To jest areszt, szpital i dwa domy pomocy społecznej. Mamy też siedem obwodów, siedem miejsc, gdzie mogą głosować niepełnosprawni.
Tradycyjnie osoby niepełnosprawne mogą liczyć na pomoc Urzędu Miasta w kwestii transportu do danego lokalu wyborczego.
Udostępniliśmy samochód, gdzie mieszkańcy mogą zgłaszać tutaj pod nasz numer telefonu, to myślę, że Państwo przekażecie ten numer na łamach swoich, swojego wydawnictwa, pod który można zadzwonić do Urzędu Miejskiego, będą pełnione dyżury i tam po prostu zrobić zgłoszenie i w miarę możliwości czasowych po prostu podjedziemy i pomożemy niepełnosprawnemu dostać się do lokalu. Oczywiście nie będziemy pomagać w głosowaniu, bo to jest indywidualna sprawa każdego, natomiast jeśli chodzi o dojazd do lokalu, to jesteśmy w stanie to zrobić.
W niedzielę od godziny siódmej pod numerem telefonu pięć osiem kierunkowy sześć siedem siedem siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt można zgłaszać potrzebę transportu z miejsca zamieszkania do lokalu wyborczego i powrót do miejsca zamieszkania dla wyborców niepełnosprawnych. Adresy poszczególnych okręgów wyborczych dostępne są na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Wejherowskiego Urzędu w zakładce Wybory samorządowe dwa tysiące czternaście.
Chciałem Państwu bardzo serdecznie przypomnieć o tym, żeby czytać nasze obwieszczenia, w których są adresy naszych obwodowych komisji wyborczych. Pan prezydent wysłał do każdego z mieszkańców list, w którym opisał drogę dojścia do lokalu wyborczego i ulicę, Z, o, z danego okręgu, który też jest od razu w naszym przypadku obwodem. Także jeśli ktoś nawet zabłądzi gdziekolwiek, to w każdym lokalu wyborczym znajduje się obwieszczenie, z którego można wyczytać, gdzie tak naprawdę powinniśmy głosować.
Przypominamy, żeby otrzymać kartę do głosowania, niezbędne jest potwierdzenie swojej tożsamości za pomocą dowodu osobistego lub innego dokumentu ze zdjęciem, na przykład paszportu.